Hej wszystkim, z tej strony Weronika i witam Was na kanale backtobook. A dzisiaj witam się z Wami ponownie we vlogu z mojego wyzwania kwietniowego, czyli czytam 100 stron dziennie książek papierowych, e-booków. No i dzisiaj przychodzę do Was z update'em. Jest wtorek, czyli wczoraj nie przychodziłam, ponieważ cały czas czytam tę samą książkę, o której mówiłam pod koniec poprzedniego filmu, a jest to książka Rouge. No i stwierdziłam, że jestem już gdzieś tak prawie w połowie, więc przyjdę i opowiem Wam trochę o tej książce. Tak jak wspominałam chyba w poprzednim filmie, jest to książka autorki Króliczka, którego ja jeszcze nie czytałam, ale wiem, że wiele osób już czytało. Rouge jest stosunkowo nową książką, ponieważ ona jakoś w ostatnich miesiącach została wydana, całkiem niedawno. No i o czym opowiada? Mamy tutaj główną bohaterkę, Belle. Ona się nazywa jakoś Mira, Miriam, nie pamiętam już, ale ogólnie jej matka na nią mówi Belle. No i ona przyjeżdża do Stanów Zjednoczonych, jeżeli dobrze pamiętam, a mieszka w Kanadzie, mieszka w Kanadzie. No i przyjeżdża na pogrzeb swojej matki, ponieważ jej matka umarła, ona już z nią nie mieszkała, nie wiadomo za bardzo co z jej ojcem. No i ona jest jedynaczką, także przyjeżdża na pogrzeb swojej matki. No i w sumie tak ją poznajemy. W międzyczasie, powiedzmy, poznajemy trochę fascynację jej matki, a później to się przełożyło na Belle, urodą, a bardziej dbaniem o siebie, taką bardzo, bardzo dużą fiksacją na punkcie takiej rutyny, tej wieczornej, porannej, nakładania różnych specyfików na twarz, żeby mieć właśnie piękną cerę, żeby się skóra nie starzała i tak dalej, i tak dalej. <clears throat> Jest tutaj, powiedzmy, tak przeplatane. No i poznajemy też troszeczkę na początku to, jaka była ta matka, że ona była taką trochę femme fatale, ale że pod koniec swojego życia, kiedy też ta Belle miała z nią kontakt taki bardziej już telefoniczny niż taki na żywo, no to coś zaczęło się u niej dziać, tak ma się wrażenie, że z głową, że zaczęła trochę odpływać, powiedzmy w cudzysłowie. No i ona na tym pogrzebie poznaje pewne osoby, które gdzieś tam, zgodnie z tym, co mówią, żyły w otoczeniu jej matki. Nie tylko na pogrzebie, ale również w domu. Natyka się na pewnego mężczyznę młodego, przystojnego, który jest takim ogrodnikiem, trochę złotą rączką i że on tam pomagał tej matce. Spotyka też jej taką przyjaciółkę niby, która, jak się okazuje, wykupiła od niej butik, który był w ogóle oczkiem w głowie jej matki. Właśnie jakiś taki butik z po prostu taką odzieżą elegancką, czy po prostu jakąś taką wyjątkową. No i w ogóle zmieniła ten cały butik, w ogóle ta kobieta, ta przyjaciółka jej matki, czy tam jakaś znajoma, to widać, że taka żerująca, powiedzmy, na tej matce. No ale okazuje się też, że ta matka, sorry, że tak mówię matka, matka, ale tutaj chyba za bardzo w ogóle nie ma jej imienia, w sensie na pewno pada, ale nie często, wpadła w ogromne długi.
No i teraz ta Belle musi sprzedać dom, w którym mieszkała. Taki dom w ogóle blisko wody nad oceanem, wszyscy się zachwycają widokiem, nawet na tym pogrzebie wszyscy się zachwycają widokiem z okien po prostu z tego domu. Sprzedać dom, no i jakieś ewentualnie rzeczy, antyki, które się znajdują w tym domu, żeby spłacić ten dług i móc wrócić do domu. No i w tym pomaga trochę jej ten już nie pamiętam, ten chłopak, którego ona poznaje, chyba jakiś kochanek był <laughs> jej matki. No i w międzyczasie poznaje też pewną kobietę w czerwieni. W ogóle tutaj dużo jest o czerwieni, która jest bardzo tajemnicza, bardzo taka enigmatyczna, no i która też znała jej matkę. W międzyczasie zaczyna przychodzić do pewnej posiadłości, której w trakcie dnia nie może znaleźć za bardzo, albo jest zamknięta, ale wieczorami czy o zachodzie słońca ta posiadłość tętni życiem i w ogóle ogólnie czytając tę książkę ma się totalnie, czy ja czytając i oglądając, to mam w głowie Dziecko Rosemary, taki vibe i Oczy szeroko zamknięte tego filmu i nawet gdzieś tam w trakcie książki ja o tym sobie pomyślałam prawie od początku, tam gdzieś na 50., setnej stronie o tym myślałam, a później pada to w ogóle, że oczy szeroko zamknięte, że chyba ta posiadłość, jakby jakiś tam bankiet i tak dalej, te wszystkie osoby były jakieś takie na czerwono, w ogóle jakieś takie piękne, dziwne, no to, że właśnie jak w tym filmie i faktycznie to ma taki vibe, więc jeżeli lubicie, to naprawdę bardzo mocno jest takie, no tak czuć od tego. Ja w ogóle jestem ciekawa, w jaką stronę to pójdzie, bo faktycznie mamy tutaj kult piękna, coś w tej matce, jeszcze nie wiem, co się stało, musiało stać, bo ona gdzieś tam była częścią tego Rouge, jak tutaj powtarza ta kobieta w czerwieni, podążyła drogą Rouge. W ogóle tu jest dużo francuskich słów wplatanych i w ogóle czasami są nawet pełne jakieś zdania czy frazy po francusku, bo to też jest jakaś fascynacja właśnie tym. No i gdzieś tam w tym wszystkim ta główna bohaterka, która trochę chce się rozliczyć z matką, z przeszłością, trochę chce się od niej uwolnić, a z drugiej strony ma to też w sobie taką fascynację tym pięknem i nawet są takie momenty, kiedy ona, tak w miarę na początku, kiedy ona jest na tym pogrzebie i na przykład ma strasznie dużo rzeczy do roboty i zapomni o jakiejś rutynie i ona sobie przypomina, że tego nie nałożyła, tego tamtego nie nałożyła. Jest to bardzo fajnie napisane, w sensie tak bardzo zgrabnie. Chociaż mam wrażenie, że tutaj czasami jest taki dosyć, nie wiem jak to w sumie określić, że czasami jest tutaj dosyć prosto, dosyć tak sztampowo bym nawet powiedziała, w sensie, że są takie wątki lub rozwiązania, że one są dosyć oczywiste i że naprawdę bardzo mocno czerpią z tych filmów czy książek, które już się pojawiają. Że to jest faktycznie połączenie kilku rzeczy, które ja już znam. I na razie oprócz tego, że tutaj faktycznie jest ten kult piękna, że dużo się o tym mówi i tak dalej i że to jest współczesne, nie wybija mi się na razie niczym ta książka takim super specjalnym, żeby to mogła powiedzieć, o, to jest dla tej książki wyjątkowe, że tego nie widziałam wcześniej. To też nie jest jakiś super zarzut, bo ciężko jest być teraz super oryginalnym, ale czekam jeszcze na jakiś zachwyt. W sensie, no może jest tutaj, że ten róż, ta czerwień, są takie jakieś te Jak to się mówi, ośmiornice w ogóle pływające, <laughs> więc w ogóle są takie ciekawe wątki, ale jeszcze czekam na więcej. Także na razie mi się podoba, ale zobaczymy, jak to będzie na końcu. Jestem ciekawa właśnie jak zakończenie. Także tyle i pewnie wrócę z kolejnym update'em w czwartek, pewnie już będę miała skończoną i zaczętą inną, także nie będę przychodzić codziennie, bo to jest też bez sensu, chyba że czytam krótkie książki, wtedy to ma większy sens, a skoro czytam w sumie taką książkę, która ma, ona ma ponad 500, nie, ona ma prawie 500 stron, no prawie 500, no to też nie ma sensu przychodzić codziennie. Także to tyle i wracam z update'em już w całości książki.
No hej, skończyłam Rouge i przyszłam Wam trochę o nim opowiedzieć. Jest czwartek, tak jak mówiłam, tak sądziłam, że właśnie do tego czasu uda mi się skończyć Rouge. No i tak, o czym jest ta książka, poniekąd Wam powiedziałam. W ogóle powiedziałam, że tam te ośmiornice pływały, to chodziło mi o meduzy, wybaczcie, pewnie tam poprawiłam. Jest to pierwsza książka Mony Awad, jaką przeczytałam i gdzieś tam po przeczytaniu teraz dzisiaj oglądałam może nie tyle recenzję, nie tyle opinię o książce samej, ale o ogólnie pisarstwie tej autorki, o tym, że jej książki są dziwne, bo faktycznie po lekturze tej książki czuję to i jestem bardzo ciekawa innych jej książek, bo z tego co wiem, te, które są wydane w Polsce, czyli Króliczek i jeszcze jedna książka, której tytułu teraz nie pamiętam, są właśnie z gatunku tych dziwnych. Ta książka łączy w sobie tak naprawdę horror, powiedziałabym, że groteskę, trochę może właśnie jakiś taki thriller, takie coś niepokojącego, coś w ten deseń. Nie jest to taki stricte, stricte mocny horror, ale na pewno jest to jeden z gatunków, które łączy ta książka. Jest tutaj dosyć mocno onirycznie, właśnie niepokojąco. Nie chcę za bardzo wchodzić już w dalszą część fabuły niż to, co powiedziałam, bo faktycznie mamy tu do czynienia z pewnym kultem, z pewną taką grupą i tutaj nie wiadomo do końca, co to za grupa. No pewną grupą, która kultywuje piękno, która w pewien sposób łapie w swoje sidła naszą tytułową Belle. Ona jest w ogóle Mirabel, dlatego Belle. Ja tam nie pamiętam, jak to wcześniej powiedziałam, ale ona jest Mira, Mirabel, Belle. No i, ale właśnie to, co też zauważyłam i kiedy tak trochę przetrawiłam tę książkę i o czym też mówią inne osoby, mamy tutaj do czynienia z taką wielowątkowością, ale też wielopłaszczyznowością, bo mamy tutaj zarówno ten kult piękna i taka mocna fiksacja na temat piękna, nawet taka trochę nieuświadomiona w przypadku Belle, ponieważ od właściwie najmłodszych lat wpajana. Mamy tu relację matki z córką, taką wielopłaszczyznową, takie odbicie trochę tej matki w córce, a równocześnie kiedy ta córka na przykład jakieś zabiegi stosowała, czy jakieś rzeczy stosowała i matka ją gdzieś tam kajała za to, a później okazywało się, że sama zaczęła to robić, czyli taka w ogóle dziwna relacja jakaś taka tej matki z córką. Tutaj dodatkowo właśnie taka możliwość bycia coraz piękniejszym i co człowiek jest w stanie zrobić, za jaką cenę na przykład, żeby utrzymać to swoje piękno zewnętrzne.
Taki wątek sekciarski, można by powiedzieć, taki trochę nadnaturalny, ponieważ, no nie wiem, czy można to nazwać realizmem magicznym, ponieważ jest to horror, czyli to jest nadal gatunek, który ma w sobie jakieś takie ponadnaturalne, może mieć w sobie takie ponadnaturalne wątki i one tutaj zdecydowanie są, więc coś w ten deseń. Przy tym napisana, ja na początku nie byłam przekonana i nadal mam w sobie takie właśnie poczucie, że to było dziwne po prostu, w dziwny sposób napisane. Tutaj chodzi mi bardzo o taką techniczny jakby aspekt tego pisarstwa. Czasami łapałam się na tym, że trochę mi się to dziwnie czytało, nie wiedziałam, co jest myślami głównej bohaterki, co zostało wypowiedziane, ale to też nadawało tej książce takiej całości, bo właśnie, tak jak mówię, ona była mocno taka zamglona, taka oniryczna. W pewnym momencie sama główna bohaterka już nie wie, co jest snem, nie wie, co jest jej wspomnieniem, wyobrażeniami, a co wydarzyło się naprawdę. Kiedy zaczynają się wizyty w tej rezydencji, o której mówiłam, w ogóle do której zaprowadzają ją, bo ja mówiłam, że ona tam dochodziła, a ona jakby ubierała buty chyba tej matki, właśnie czerwone, dzięki którym tam docierała. No to ona też w pewnych momentach nie wie, jak na przykład znalazła się w tym mieszkaniu, w tym domu z powrotem, nie, po prostu jakby część rzeczy się zaciera. W pewnym momencie, kiedy ona już tam po, powiedzmy, darmowym zabiegu, <laughs> który został jej zaoferowany, bo ona oczywiście przedłuża ten swój pobyt w tych Stanach Zjednoczonych, w Kalifornii, nie wraca do tego Montrealu, no to zaczyna się takie wchodzenie w buty trochę tej matki, ale też trochę zaczyna się takie wspominanie różnych rzeczy, trochę właśnie... No i właśnie, nie wiem do końca, jak o tej książce opowiadać, żeby po pierwsze nie zaspoilerować za dużo, a po drugie, żeby ująć w to jakąś logiczną całość. Mam nadzieję, że mimo wszystko coś, jakiś obraz tej książki się wyłania z tego, co mówię, ale tak jak wspomniałam, jest to na pewno książka dla fanów dziwnych książek. Mi się ona podobała. Troszeczkę miałam taki zarzut, który tutaj miałam, to mam wrażenie, że nasza główna bohaterka przez dużą część książki jest taka dosyć naiwna, że to taka naiwność granicząca wręcz z głupotą, można by powiedzieć. I cały czas się zastanawiam, na ile to był zabieg, a na ile po prostu jakoś tak dziwnie została przedstawiona ta bohaterka. Chodzi mi o to, że kiedy na przykład ona przychodzi do tej rezydencji, no to ona sobie myśli, a że to jest jakieś tam spotkanie po prostu, nie pamiętam już, co ona tam myślała na początku, a później jak ten zabieg zostaje przeprowadzony, to a, to pewnie jakaś tam maseczka i tyle będzie, bo to jest za darmo. I mimo, że ona jest w jakiejś dziwnej posiadłości, że tutaj te meduzy, że w ogóle z dziwnymi ludźmi rozmawia, to ona sobie, tylko że właśnie, to może być zabieg poniekąd i ja to chyba muszę jeszcze przetrawić po prostu, bo ona cały czas odbywa rozmowy z jakimiś dziwnymi ludźmi i mam wrażenie, że sobie sama próbuje tłumaczyć, że to jest takie, a, że to nic, albo że jej się coś wydawało, na przykład, że nie wiem, to było, że zawarczała na przykład na takie osoby, w sensie na dwóch mężczyzn, ta kobieta w czerwieni, ona, nie, nie, to mi się wydawało, ona pewnie chrząknęła i oczywiście to jest taka przykładowa sytuacja, ale takie rzeczy tutaj były i tak z tą główną bohaterką nie do końca wiedziałam, na ile to zabieg specjalny, a na ile trochę wyłania się z niej taka Naiwność powiedzmy, no nie wiem. Tak czy inaczej, książka na pewno z tych lepszych i jestem zaintrygowana. Chociaż tak jak mówię, widzę jakieś tutaj rzeczy, które nie do końca mnie przekonały, także tak, ale ogólnie mi się podobała. I tutaj też mamy taki wątek nawiązania tak właściwie do bajki o Królewnie Śnieżce, to raczej takie oczywiste nawiązania, ale myślę, że tu w ogóle taki kult piękna zawarty też w innych i bajkach, i w ogóle w jakichś takich popkulturze jest dosyć tutaj jasny i myślę, że tutaj bardzo wiele można w tej książce znaleźć, takich smaczków, nawiązań. W ogóle <laughs> też wątek z Tomem Cruise'em, który tylko rzucę, bo też nie chcę tego rozwijać. Myślę, że warto to przeczytać po prostu. Jest dosyć ciekawy, też trochę nawiązujący do tych oczu szeroko zamkniętych, otwartych, nie pamiętam tego tytułu. Także tak, faktycznie jeżeli oglądaliście ten film, czy właśnie lubicie tego typu mroczne klimaty, dziecka Rosemary i tak dalej, psychozy, w sensie to nie do końca jest ten vibe, bo tutaj właśnie mówię, ten kult piękna, to, że ta dziewczyna jest od najmłodszych lat wychowana, właśnie tak jak mówiłam, że ona tutaj musi to ponakładać, coś naciągnąć, coś tutaj ten, cały czas myśli o tym, jakie słońce jest szkodliwe dla jej skóry i to się w ogóle bardzo, bardzo często pojawia, także no, o tym jest ta książka, a równocześnie o właśnie pewnych ludziach, istotach, które w zamian za to, że dadzą jej to piękno, powiedzmy, i no to czegoś oczekują w zamian, tak? No to może tak to zostawmy. Ogólnie podoba mi się. Także jeszcze ją pewnie przetrawię i zastanowię się nad oceną, ale jestem zaintrygowana i w ogóle podoba mi się też bardzo okładka, bardzo mi się podoba, tutaj też róże mają znaczenie, ten kolor czerwony. No jest tutaj też dużo takich, jak mówiłam, nawiązań, ale też takich symboli. Także myślę, że warto tę książkę tak na spokojnie przeczytać, właśnie w papierze, w sensie nawet nie wiem, czy jest jej audiobook, ale żeby sobie ją tak przeczytać i się trochę nad tym pochylić, pozastanawiać, bo ona jest przy tym swojej niby przy tym, że jest horrorem i w ogóle jest bardzo aktualna, bo jednak ten kult piękna jest w tym, znaczy nie tylko w tym momencie, ale jednak te wszystkie filtry, to wszystkie 10 faz wieczornej i porannej rutyny i to wszystko, no to widzimy, że to jest aktualne, że to się dzieje i też tutaj jest to takie właśnie groteskowo ubrane, horrorowo, ale myślę, że naprawdę warto. Także tyle i ja od siebie polecam. Mi się podobało. I zaczęłam książkę już w e-booku, książkę Silos. I przeczytałam na razie bardzo mało, ale stwierdziłam, że o niej już tak tylko napomknę, ponieważ jutro lecimy do Paryża i będziemy tam przez cały weekend, więc prawdopodobnie albo nagram update na miejscu, ale możliwe, że nie będę miała do czasu, albo już w poniedziałek po powrocie, ponieważ wracamy w poniedziałek tam w trakcie dnia, więc wieczorem bym mogła nagrać update już z tej końcówki tygodnia i pewnie jakoś w połowie tego tygodnia się pojawi. Tak czy inaczej, ale w sensie film. Zaczęłam tą książkę Silos. Jest to science fiction, bo tak mi się wydaje, że to można zaklasyfikować. I to jest pierwszy tom. Ja nie jestem teraz pewna, na pewno są trzy. I nie wiem, czy to jest trylogia, czy jest coś więcej. Wydaje mi się, że są trzy. No i opowiada to o tym, że ludzie żyją w silosie. Na razie wiem o jednym, nie wiem, czy o większej ilości, ponieważ na świecie jest pewna W sensie świat jest jakby toksyczny, skażony i nie mogą wychodzić na zewnątrz. Mają takie ekrany, na których widzą to skażenie i tak dalej, ale z czasem te ekrany się... To powietrze takie toksyczne, no nie wiem, jak to określić, te ekrany stają się po prostu brudne. No i jest tam normalnie w tych silosach burmistrz, czy tam jakiś prezydent, to akurat pani, jest szeryf, no i ogólnie tam to jest jakoś tam uszeregowane, powiedzmy, nie? No i my poznajemy na samym początku książki szeryfa. I jeżeli ktoś dopuści się czegoś takiego poważnego, na przykład będzie chciał wyjść na zewnątrz i będzie o tym głośno mówił i po prostu krzyczał czy coś, albo będzie podburzał lub tam, nie wiem, robił jakąś awangardę, nie wiem, czy tak się mówi, no rozumiecie, gdzieś tam po prostu podburzał, że ten system mógłby się załamać, cokolwiek, no to on zostaje wysłany na zewnątrz jako czyściciel, tak się właśnie nazywają te osoby, trafia do jakiejś tam celi, powiedzmy, no i później dostaje kombinezon, który ma przez jakiś czas chronić tą osobę przed tym zatruciem czy przed tymi skażeniami. Dostaje specjalne środki, no i oni mają wyczyścić te ekrany, żeby po pierwsze ludzie właśnie widzieli ten obraz, żeby tam chyba coś było z ciśnieniem w tym silosie, żeby ono było, żeby nie wysadziło po prostu tego silosa. Ja teraz nie do końca ogarnęłam, o co chodzi. No i ogólnie rzadko takie osoby się zdarzają, ale się zdarzają. No i ludzie zawsze, mimo że właśnie zostają tak powiedzmy skazani na śmierć, bo to ten kombinezon przez ileś czasu ich chroni, ale później oni idą gdzieś tam dalej, poza widnokrąg, czy tam na widnokrąg, no i umierają. Tak przynajmniej widzą to ci, którzy są w silosie. No ale mimo wszystko, jak wychodzą, no to mogliby olać to czyszczenie tych ekranów i po prostu skoro i tak mają zginąć, no to olać. Ale mimo wszystko zawsze każdy, kto wychodzi z silosu, no to czyści te ekrany. No i w pewnym momencie trafia na naszego szeryfa. No to jest ogólnie na samym początku i ogólnie ja już jestem trochę dalej, kiedy ten szeryf jakby coś się z nim dzieje. I teraz naszą główną bohaterką jest już pani prezydent, czy tam burmistrz. Także na razie wiem tyle. Wiem, że jesteśmy w silosie, że ziemia jest skażona i że w ogóle nie można wychodzić na ziemię, nawet jak mają jakieś tam kombinezony, no to one nie są na tyle szczelne. W sensie tam chyba było coś z dostępem powietrza, że po prostu na ileś tam czasu mają powietrze w hełmach czy coś takiego. No i tyle wiem. Także na razie tylko zaczęłam. Ogólnie wylosowałam sobie tę książkę ze słoika, czyli z tych moich książek, które od dawna chciałam przeczytać. No i tak wyszło właśnie, że wylosowałam sobie audiobook normalnych ludzi, którego będę słuchać i stwierdziłam, że wylosuję jeszcze drugą książkę, żeby właśnie ją sobie czytać na czytniku, bo do samolotu wolę wziąć czytnik po prostu, bo mam mały plecak i nie chcę mieć dużej książki. No i więc wylosował się Silos, no i go będę teraz czytać. Także tutaj moja aktualna liczba, jeżeli chodzi o książki w tym tygodniu. No i wracam do Was albo z Paryża, albo już po powrocie.
Cześć, dzień dobry. Przyszłam się z Wami przywitać i podsumować kolejny tydzień mojego wyzwania. Jestem już po Paryżu, czyli w kolejnym tygodniu. Stwierdziłam, że nagram już w domu na spokojnie, bez wyścigów. Także tutaj wstawiam swoją tablicę. Jednego dnia nie udało mi się przeczytać w tym tygodniu 100 stron właśnie ze względu na to, że byłam na wyjeździe i ciężko tam było, no po prostu z czasem, żeby to wszystko ogarnąć. Także przyznaję się i niestety ten jeden dzień tam nie dobiłam do 100 stron, ale to nic, jakby później czytam dalej i nadal staram się te 100 stron utrzymywać. Także małe potknięcie, ale to nic. Ja czytam Silos i jestem już przy końcówce. Teraz też jak to nagrywam, ale w tamtym tygodniu udało mi się przeczytać, no tutaj pokazuję ile stron, ale ta książka ma ponad 600 stron, także jeszcze troszeczkę mi zostało. I myślę, że nie będę już wracać w kolejnym filmie właśnie z tą książką, w sensie zobaczę jeszcze. Na razie powiem Wam o moich wrażeniach, może z jakimś takim krótkim podsumowaniem na początku tego przyszłego filmu, ponieważ będę ją kończyć, jakby kończę ją w tym kolejnym vlogu. Tak jak wspominałam, Silos to jest science fiction. Z jakiegoś powodu, jakiejś prawdopodobnie, nie wiem, wojny nuklearnej, jakiegoś wybuchu, Ziemia jest skażona i właśnie nie zamieszkała do życia. No i jest silos podziemny, który ma w ogóle ponad 100 kondygnacji, no i w którym po prostu ludzkość sobie zorganizowała życie. No i tak jak mówiłam, na początku mamy tego szeryfa, no a później po tym jak on wychodzi na zewnątrz,
No dzieje się dalsza akcja. No i jest też taki dział, bo tam są też jakieś takie różne działy, no jest dział IT, który jest dosyć taki tajemniczy i autorytarny, można by powiedzieć, ponieważ to oni te wszystkie nowinki ogarniają, to oni kontrolują te ekrany, przez które ludzie widzą, co jest na zewnątrz. Oni też projektują te kombinezony, w których wychodzą ci czyściciele. No i w pewnym momencie ogólnie jest zastępca tego szeryfa, no ale on nie chce zostać jakby głównym szeryfem, no i na szeryfa zostaje wytypowana pewna kobieta. No i dzięki niej zaczyna coś się dziać, coś zaczyna być podburzane, mimo że wcześniej w ogóle na początku książki dowiadujemy się dzięki żonie szeryfa, że prawdopodobnie coś tam jest usuwane z jakichś serwerów, z danych ogólnie tego silosu, że nie wszystko jest takie pewne, nie wiadomo do końca, jak toczyła się historia w tym silosie, że niektóre rzeczy właśnie niektórzy może chcą zataić przed ludźmi ogólnie w tym silosie. No i żeby właśnie nie spoilerować za bardzo, ona zostaje tym szeryfem. No i zaczynają się właśnie coraz większe domysły, zaczyna się coraz większa taka akcja. Ogólnie dosyć wartka jest tutaj akcja i faktycznie chce się to dalej czytać, no bo zastanawiamy się podczas lektury, czy faktycznie tam jacyś ludzie, ten dział IT coś ukrywa, czy tam na ziemi jest się w stanie żyć, czy faktycznie no wszyscy umierają teoretycznie, przynajmniej takie są, tak to jest, zostaje przedstawione i też ludziom mieszkających w silosach. No ale czy tak naprawdę jest? Czy nie da się przeżyć na tej ziemi jednak? Czy może istnieje więcej takich miejsc jak ten silos? No bo tak naprawdę historia jest gdzieś zatarta, usunięta z serwerów. Ludzie, którzy mieszkają tam, już jacyś tacy młodzi powiedzmy, nie pamiętają, nie znają tej historii. Wszystko to zaczyna być takie podporządkowane pod system. Także ogólnie trochę to mi przypominało 13 dystrykt w Igrzyskach Śmierci. Jak 13 dystrykt właśnie był taki mega uporządkowany, oni tam byli bardzo tacy restrykcyjni, no i też oni byli pod ziemią, no więc to coś takiego miałam skojarzenia, kiedy to czytałam. No i jestem ciekawa, w sensie będę kończyć właśnie teraz tą książkę, jestem ciekawa, jak ona się zakończy, no i z tego, co sprawdziłam, to jest faktycznie trylogia, także w ogóle ja myślałam, że ta książka jest stosunkowo nowa, a okazało się, że to było wznowienie takie całkiem niedawne, ponieważ właśnie wyszedł serial, więc ta książka wcale nie jest jakaś super nowa, tylko po prostu było wznowienie i chyba się o niej ponownie zrobiło głośno. Także no, jestem bardzo ciekawa, bardzo dobrze mi się ją czyta. Jest dosyć długa, no bo tak jak mówię, ona ma chyba z 650 stron, także no na taki film, gdzie mam przez jakby tygodniowy film, no to w tym tygodniu udało mi się przeczytać, znaczy czytałam tylko dwie książki, dlatego też postanowiłam trochę przebitek z Paryża pokazać, żeby po prostu czymś to trochę przełamać. Także kończę. W tym kolejnym vlogu skończę na pewno ten silos i może jeszcze jakieś kilka słów opowiem. A tymczasem żegnam się z Wami. Jeszcze raz moja tablica na sam koniec. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym filmie.